Siemanko widzowie, dzisiaj znowu nagrywamy taki odcinek mity i fakty w CS2, czyli mam tutaj takich ekipę taką specjalną, ekipę Mythbusterów, czy jak to się mówi?
Mythbusters.
No i słuchajcie, moi drodzy, bo cały czas trwa giveaway na takiego oto digla, jest to nadmorska ulica o wartości co najmniej 600 zł, ponieważ jest to covert i cena cały czas rośnie. I dodatkowo kosa Kukri Knife Vanilla o wartości co najmniej 800 zł. I to wszystko do zdobycia na moim Discordzie w kanale Bulion-Kosa, link w drugiej linijce opisu. Także dołączajcie i bierzcie udział w giveawayu, czas macie do 30 listopada. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest SkinPlace, strona, na której w prosty i bezpieczny sposób możesz sprzedać swoje skiny bez szukania kupca i wypłacić środki na kartę kredytową, PayPal, a nawet w krypto. Wystarczy, że zalogujesz się przez Steam, wybierzesz skiny, które chcesz sprzedać i oczywiście wpiszesz mój kod promocyjny BULION, aby otrzymać dodatkowe 2% przy pierwszej sprzedaży. No i dobra, robota zrobiona. Teraz wystarczy poczekać, aż zakończy się ochrona wymiany i po kilku minutach możesz wypłacić środki na swoje konto lub portfel. Serio jest to mega proste, u mnie całość zajęła dosłownie 4 minuty. No i pamiętajcie tylko, że według nowych zasad Steama wypłata środków będzie możliwa dopiero po 8 dniach od zakończenia wymiany, ale SkinPlace znalazło już rozwiązanie i jest możliwość wypłacenia środków od razu dla zweryfikowanych użytkowników. Proszę.
Mam pierwszy mity. Czy to prawda, czy fałsz? Rudzi mają kolegów.
O kurcze. <laughs> O!
<laughs> Mit okazał się prawdziwy.
Wow, magiczna sztuczka, yeah!
Houdini, Houdini.
Magiczna sztuczka.
Magic.
Mam w ręce 100 ml wódki. Zaraz prawie, że zniknie.
<laughs> Co ty mówisz? Co ty mówisz? Dobra, ostatnio robiliśmy mity na matchmakingu. Dzisiaj na to nie ma czasu, dlatego od razu wchodzimy na mapę. Odpalam trening, moi drodzy.
Na premiera.
Pierwszy mit będzie na overpassie i zaraz go przeczytam.
Aha. Czemu jestem sam?
A tak jest?
Bo mówiłem, że Rudzi nie mają kolegów.
<laughs>
Aha, wyjebał mnie.
Wywaliło nas, Maciek.
Co kurwa mać? Ja pierdolę. Bind na disconnect kliknąłem przypadkowo.
A co robi ten przycisk wyłączania komputera, panowie?
Wow.
Biorę tabletkę i robię ci minetkę.
O kurwa, spadły tapsy.
CS2 po tapsach. Dobra, dawaj Karol.
Żadne tapsy. No to zaproś mnie.
Swistu nocą.
<laughs>
Co ja robię? Widzisz to? Mam rękę do góry.
Ty jesteś jakiś kurwa specjalny chyba. Ty.
Dobra, pierwszy mit, bo nigdy tego nie nagramy. Będziemy tu kurwa siedzieć do 21.
Jak jesteście Mythbusters, to mam dla was mit. Tak napisał Bartuś 3603.
Ale to przepraszam, wtrącę się, Bartusiowi się pojebał, bo my jesteśmy Beer Busters.
Dokładnie. Słychać ponoć na overpassie w tunelach duchy. Bądźcie odważnymi Ghostbusterami i sprawdźcie to. Ła!
O, duch, duch jest!
O dobra, to jednak jest
Dawaj go!
Jem cię, jem cię.
fakt. Mit potwierdzony. O kurczę, ej, słyszałeś coś? Ej, było słychać coś?
Nie, ja słyszę pociąg.
Rucham karota starą.
Co ty gadasz?
Ej, o nie, to duch!
Odpierdol się od mojej mamusi, duchu jebany.
Dobra, mit potwierdzony.
Zostaw moją matkę.
O kurwa, gdzie byliście, bo ja gdzieś w tekturze się zablokowałem.
Jest to... Okazało się, że jest to duch zboczeńca śwista. Dobra, i to jest taki mit ode mnie, który sam chcę jakby sprawdzić, ponieważ no widzowie napisaliście bardzo małą ilość mitów, dlatego jestem zawiedziony. Pod tym filmem proszę napisać jak najwięcej. Słuchaj stary, sprawdzimy, czy jeżeli rzucimy w górę granaty, czy jakby jeżeli ja trafię w twój granat, to czy one się odbiją, czy po prostu przelecą. Ale tylko to będzie ciężkie, żeby trafić, nie?
1 hour later.
To może Nejda, bo to będzie zaraz tu smołkami zawalone.
Dobra, to najda, bo zaraz wywali nam serwer zaraz, no.
Dawaj.
Zapomniałem rzucić.
Zapomniałem, że granat wybucha.
2,000 years later.
Dobra, biorę wabik i robimy, sprawdzamy to.
Dobra, robimy to wabikiem, no. Dawaj, dawaj, dawaj. Trafimy, trafimy kiedyś. Dawaj, dawaj. Ej, pociąg! <laughs> Ty!
Przejechał was?
Przejechał mi pociąg, no.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Nie, nie odbiło się! Przeleciał!
Przeleciał?
Przeleciał!
No i dobra, widzowie, czyli mit obalony jednak. Jednak mit obalony. Mamy to, yeah! Słuchajcie, mamy tak, od słowiczek D. Bomba pływa, jak wrzucisz sobie ją do wody, na przykład na Anubisie. Sprawdzamy.
No. No kurwa, pływa!
Ty! Patrz na to.
Bo, a bronie? A bronie nie pływają, zobacz.
Nie, tak, bronie się topią. Dobra, jeszcze sprawdzimy w tym miejscu. Pływa, no. Mit potwierdzony, ty.
Płynę!
Fajne, fajne, ciekawe.
Zobacz, jakiś pirat, kurwa.
Na bombę!
<laughs>
Ej, da się pływać normalnie w CS2 teraz.
Ty, co ty gadasz? Jak to możliwe?
No, zobacz.
<laughs> Nie da się pływać, bo jest zakaz kąpieli tutaj dosłownie.
Pływać.
No jak masz pod sklepem zakaz chlania, to nie wypijesz przed nim setki?
<laughs>
Zdarzyło się. Ej, ale bez kitu da się pływać.
Wiem, ale po odcinku mogę ci pokazać moją piramidę.
No.
Ej, o co chodzi? No normalnie spacja, widzowie.
Mit potwierdzony.
Jak sobie wylecicie poza mapę tutaj, to normalnie spacja i pływacie jak w Minecrafcie.
Ej, nie, patrz, jak zejdę na maksa w dół, to już nie mogę do góry pójść.
Mit potwierdzony. Co ty gadasz?
No nie mogę, nic nie mogę teraz zrobić.
Czekaj, zszedłem.
Co ty gadasz?
Ej, teraz też no?
Topię się, topię się!
A podskocz.
Autentycznie HP mi zabiera.
CS2.
O nie, ej, ja też gin...
I samobójstwo.
Co ty gadasz?
Dziwne.
Dziwne. No, ale ogólnie z tym pływaniem no to działa na spacji, guys, także ciekawe, ciekawe.
Dziwne.
Czyli rozwiązując jednego mita, odkryliśmy kolejnego. Nice.
Ja mam mita na Anubisie jeszcze.
No.
Że, poczekaj, musisz się odwrócić najpierw. I teraz tak, jest taki mit, że na respie Terro, jak wejdziesz w takie jedno miejsce, to spotkasz handlarza z zniczami. Odwróć się teraz.
O kurde!
Hello, tutaj! Oh, sorry. Patrz, jest, rzeczywiście.
O kurde, miałeś rację, co jest grane? Jak on się tu pojawił?
No.
Kochany, kochany, dywany, najlepsza cena, jedwabne dywany, najlepsza cena, najlepszy dywan.
Nie wiem.
Gdzie ty kurwa jesteś, kochany?
Panie, a za ile znicz? Za ile znicz?
Zobacz, najlepszy znicz dla ciebie, kochaniutki, ty taki ładny chłopak jesteś, 15 zł, 15 mały, 20 duży.
Ile?
O ty kurwo jebana.
<laughs> Mit potwierdzony! Kolejny mit, moi drodzy. Od Waszek 7 Gold. Jest inny kabel przy defowaniu ze sprzętem i bez. Dobra, panowie, zapraszam ze sprzętem i bez.
Jaki Ma.
Swistu, wyjmuj sprzęt, wyjmuj sprzęt.
O nie, nie, nie wyjmuj. Dobra.
Chodź, wyrucham cię tu. No.
<laughs> Najpierw bez kabla.
No.
Czyli...
<laughs>
<laughs> No wyciągaj kabel.
<laughs>
Dobra, jest taki kolor.
Dobra, już się kurwa nadefowałeś już się.
Żółto-niebieski. Już nie defuj! Nie defuj do końca.
Już się kurwa nadefowałeś.
Co jest? Ma żółty i niebieski, zielony i niebieski. Czyli z defem jest zielony i niebieski, tak? Czyli mit potwierdzony.
Ninja Defuse.
Mit od Wrowiew. Jak wyrzucisz z EQ Molotowa po stronie Terro, to zawsze spadnie chusteczką do prawej strony. Dobra, testuję w takim razie. Okej, ciekawe. O, nie, poleciało do mojej strony jakby, tak?
No. O. Nie, teraz jest po lewej stronie.
No nie, no właśnie, to...
Czekaj.
No pierdoli, kikuj go.
Nie, no to niepotwierdzony, nie?
<laughs> To jest mit.
Tak, to jest mit.
Poleciałeś w chuja z nami, ale podoba mi się to.
Nie.
Kolejny mit. Dominik Żurawski 1322. Jeżeli rzucisz do smoka wabik, to zaczną się robić dziury, tak jakbyś miał skanować.
No zobacz, jest, normalnie. Robi się.
No bo strzelasz!
Ej, robią! No nie!
No robi się normalnie.
Gdzie? Ej, dobra, coś się dzieje, ale iskry po prostu, ale czy to...
No zobacz.
No nie, no robią się, zobacz, ten smok maleje przez to.
Ale <laughs> ile trzeba
Ej.
No ale stary, no.
wabików? No nie no, stary, to jest po prostu jakby... Miały być dziury.
No zobacz, ja widzę.
Miały być dziury jak przy skanowaniu, nie ma dziur.
Nie widzę. Nie, no robią się dziury.
No robią się dziury, zobacz.
A robią się od góry takie, nie?
Dziury się robią normalnie.
No, robią się.
Faktycznie, no dobra, dobra. No, czyli można powiedzieć, że jednak zaliczamy, ale ile trzeba zrobić wabików, żeby to miało sens, nie?
Ja bym zaliczył, ja bym zaliczył.
No ale dobra, no ciekawe, ciekawe.
Ja przy jednym zobaczyłem, ja przy jednym zauważyłem, że to się robi, ale...
A to jesteś kurwa bardzo spostrzegawczy.
Maciej, zajebli mnie za skrzynki.
O nie!
Kurwa mają mnie, wypuść mnie, weź prawnika, tylko nie byle tą rudą kurwę, która mnie wsadziła.
Dobra, słuchajcie, ostatni mit na dziś. Od E-Geniusz 9458. Mit. Na nuke, na B, tam gdzie jest skrzynka niebieska po lewej od podwójnych drzwi. Dobra, idziemy tam, na dół, chodźcie. Można wyrzucić bombę pod mapę, wystarczy trafić w tą szparkę między ścianą a tą skrzynką.
Ej, co?
Napisał niżej, jak nie wiesz jak to mogę na e-mail wysłać, jak to zrobić. <laughs> Czyli nawet ziomek chce nam poradnik ogarnąć. Coś w tym może być, ale nie mam pojęcia jak, nie?
To chyba jest ciężkie do zrobienia, jeśli w ogóle się da i raczej na 99% to jest mit obalony.
Mordeczko, faktycznie wyślij tego e-maila z poradnikiem, jak to zrobić, bo my jesteśmy kurwa tępi. Dobra.
Mordeczko, poleciałeś nami w chuja!
Ja.
Jeszcze ostatni mit od Karota, słuchajcie, to jest taki ciekawy mit, a mianowicie, jeżeli wystrzelacie cały magazynek z pistoletu, to wtedy pistolet zaczyna wyglądać inaczej. Konkretnie pokaż tego USPK. O, cyk. No i widzicie, tak wygląda, jest po prostu rozładowany, tak? No i widzicie, tak wygląda wystrzelany Glock Vogue.
Robimy hide and seeka na niuku.
Bardzo genialnie. Nie sądziłem, że to tak będzie wyglądać w CS2. Wow.
Ej, faktycznie, no.
No w CSGO tego czegoś nie było, nie?
Ale stary, on nawet jak na ziemi leży, to inaczej wygląda.
Ty, no faktycznie, faktycznie. O.
Taki jest, no. Także mit potwierdzony!
Yeah! Dobra widzowie, także to już by było tyle z tego odcinka. Dzięki piękne za oglądanie, mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli chcecie więcej mitów, no to piszcie, tylko piszcie mity, bo ja widziałem, że wy dużo komentujecie, było naprawdę z 50 komentarzy, ale mało propozycji mitów. Dlatego dajcie coś ciekawego i widzimy się w kolejnych materiałach. Subskrybujcie Swista oraz Karota, kanały ich w opisie i tu pewnie gdzieś się wyświetlają teraz, także trzymajcie się i nara!